Pierwszy dzień w szkole. Mama prowadziła małego wróbelka do szkoły. Szedł tam dzisiaj pierwszy raz.
Czego ja się będę uczył?
Zastanawiał się.
Wszystkiego, co przyda ci się w życiu.
Odpowiedziała tajemniczo mama, ale on tylko pokręcił łebkiem, bo w dalszym ciągu nic nie rozumiał.
O, już jesteśmy.
Powiedziała mama, gdy stanęli pod wielkim dębem, naokoło którego było już wiele mam ze swoimi pociechami. Panował gwar nie do opisania. Nagle pojawiła się wielka pani wróbel, nauczycielka w okularach na dziobie i powiedziała donośnym głosem.
Witam wszystkich nowych uczniów na pierwszej lekcji nauki fruwania.
Zwracając się do mam, dodała.
Dzisiaj wasze pociechy już samodzielnie przylecą do domu. Nie potrzebujecie po nie przychodzić. A teraz proszę zostawić mnie z dziećmi, bo chcę rozpocząć lekcję.
Rozległo się ciche klap, klap, klap. To dźwięki, jakie wydają dzioby, gdy dotykają się przy pożegnaniu. Po chwili mamy wróbelków odleciały. Nauczycielka podchodziła do każdego z uczniów i pomagała mu dostać się na gałązkę dębu. Kiedy ostatni już był na drzewie, pani powiedziała.
Proszę położyć się na brzuszku wygodnie. O tak, jak najwygodniej. Rozkładamy szeroko skrzydełka. Oddychamy wolno, spokojnie. Przywieramy całym ciałem do drzewa. Czujemy zapach kory, miły powiew wiatru, odpoczywamy. Oddychamy miarowo i spokojnie. Wyobraźcie sobie, małe wróbelki, że powiew mógłby was unieść w powietrze tak, jak unosi liście. Czujecie się wspaniale. Proszę lekko poruszać skrzydełkami. Raz, dwa, wolniutko. A teraz trochę szybciej. Raz, dwa.
Skrzydełka małego wróbelka jak skrzydełka latawca lekko poruszały się.
Odpychamy się nóżkami od gałązki i płyniemy w powietrzu. Płyniemy razem.
Nasz wróbelek poczuł, że skrzydełka same go unoszą. Obok niego, z boku i z tyłu i nad nim fruwały inne wróbelki. Poruszał lekko skrzydełkami i wzbijał się w górę, w błękit nieba. Czuł się tak lekko i swobodnie. Było mu tak przyjemnie. Popatrzył w dół, wznosił się nad zielonymi koronami drzew. Dookoła rozciągał się piękny park. Nie spiesząc się, w ślad za nauczycielką leciał w górę, do słońca.
Ciepłe słoneczko wychyliło się zza chmurki i ciekawie spoglądało na wróbelki. Posłało promyczek, który ciepłym dotykiem przyjemnie go pogłaskał. Wróbelek wznosił się w górę, wyżej i wyżej. Czuł się lekko i swobodnie. Teraz przelatywał nad łączką, zatoczył koło, jedno, drugie i wolniutko sfruwał w dół. Był nad małym strumyczkiem, przy brzegu którego wygrzewał się na słoneczku zajączek. Sfrunął jeszcze niżej, nad samą taflą wody. Zobaczył kolorowe rybki, jak wolno płynęły z nurtem. I usłyszał, jak kumkają żabki,
Kum, kum.
rozmawiając między sobą. Poczuł zapach łąki, kwiatów. Wciągał głęboko ten zapach w siebie. Sfrunął nad brzegiem strumyka, usiadł na małym kamyczku, nachylił się i napił się wody. Była zimna i orzeźwiająca. Posłuchał szemrzącego strumyka. Odpoczywał. Wiatr lekko muskał mu piórka. Postanowił zamoczyć łapki, wszedł do wody, popryskał się nią troszeczkę, jak to wróbelki mają w zwyczaju. Otrząsnął się i tysiące kropelek spadło na spragnione wody roślinki. Zrobił to raz i drugi, pokropił wszystkie kwiatki dookoła. Poczuł się rzeźko. Czuł, że wstępuje w niego razem z tą zimną wodą energia. Nagle usłyszał głos nauczycielki.
Pora wracać.
Znowu rozpostarł skrzydła i z niezwykłą siłą wzniósł się wysoko, wysoko. Wzbijał się szybko, wznosił się jak samolot i krążył w powietrzu pełen sił i radości, że potrafi fruwać. Tak skończyła się pierwsza lekcja nauki fruwania w szkole dla wróbelków.